When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Witajcie kochani serdecznie. Dzisiaj będę piekła bułeczki z serem feta. Ser feta będzie jako nadzienie do bułeczek. Fajny przepis, znalazłam go w internecie, bez drożdży. Także spróbujcie sobie go, na pewno będzie Wam smakował. Bułeczki będę piekła na takiej dużej brytwannie. Ja już ją wysmarowałam tłuszczem i wyłożyłam papierem. Zapraszam Was kochani do oglądania filmu. Przepis jak zwykle będzie pod filmikiem. Teraz podaję Wam składniki. Najpierw podam Wam wymiary szklanki. Szklanki mają pojemność 250 ml. Takimi szklankami odmierzałam mąkę. Mąki mi będzie potrzeba od 3,5 do 4 szklanek, w zależności ile ciasto przyjmie. Tak, do 4 szklanek mąki. Ja tutaj mam 4 szklanki mąki. Szklanka mleka, szklanka wody, szklanka oleju, półtorej torebki proszku do pieczenia, 1 łyżka jogurtu naturalnego, ser feta. Ja tu mam akurat 2 opakowania sera fety, 1 jajko, 2 łyżki cukru i 1,5 łyżeczki soli. Teraz do miseczki wbijam jajko. Dodaję mokre składniki, czyli mleko, wodę oraz olej, łyżkę jogurtu naturalnego. Ładnie wszystko łączę taką trzepaczką. Cukier, sól, proszek do pieczenia.
I teraz po odrobinie mąki pomału dodaję, nie całość naraz, żeby nam się to wszystko ładnie wymieszało. Po troszku wsypuję mąki. W ten sposób. Bardzo fajna jest ta trzepaczka. Zobaczcie, bardzo fajnie się to wszystko za pomocą tej trzepaczki łączy, nie ma grudek. Także polecam w ten sposób zrobić. Można oczywiście robić to za pomocą miksera, a na jakichś tam małych obrotach, ale to już kto jak woli. Ciasto nam się zagęstrza, jak widzicie. Teraz podsypuję mąkę, wyrabiam. Wsypuję tyle mąki, ile ciasto przyjmie. Bo ono jest bardzo rzadziutkie, więc trzeba sporo tej mąki dodać. Wyrabiamy ręką. Ciasto wyrabiamy na stolnicy, dodajemy mąki tyle, ile przyjmie. Takie luźne ciasto, ale ono się już nie klei tak bardzo. Mniej więcej tak to wygląda. Teraz ciasto dzielimy na takie kuleczki. Mniej więcej na takie. Rwiemy po kawałeczku i robimy z ciasta takie kuleczki.
Bierzemy taki placuszek, rozgniatamy go ładnie i do środka nakładamy ser feta. Wygodniej jest to zrobić łyżeczką. O, sporo tego nadzienia dajemy. Wtedy będzie taka smaczna bułeczka nadziewana serem feta. Wszystko ładnie zlepiamy i robimy kuleczkę. Kuleczki kładziemy z odstępami, bo one nam jeszcze troszkę podrosną. Fajne takie ciasto się zrobiło, nie klei się tak do rąk. Także dość dużo musimy podsypać mąki. Oczywiście nie zrobić za twardego ciasta też, trzeba to robić delikatnie, patrząc, żeby ono było takie fajne, to ciasto. Żeby się już nie kleiło, ale żeby nie było za twarde. Ono się fajnie formuje i fajnie się klei. Brzegi się fajnie sklejają. Ser nam nie wycieknie. Kochani, bułeczki zrobione, odstawiamy je na chwileczkę w ciepłe miejsce, żeby nam odrobinę podrosły. W międzyczasie biorę jedno żółtko i jedną łyżkę mleka. Wlewam do tego żółtka.
Roztrzepuję. I teraz pędzelkiem nakładam na bułeczki. One się będą po upieczeniu ładnie błyszczały. Każdą bułeczkę smarujemy z wierzchu i wkładamy do nagrzanego piekarnika na 180 stopni bułeczki. Pieczemy do momentu, aż się zarumienią. Bułeczki się już upiekły. Piekły się około 30 minut w termoobiegu. To zależy, jakie macie piekarniki, jak się zarumienią, to są już gotowe. Wyglądają cudnie, powiem Wam. Kochani, pięknie wyglądają te bułeczki. Jeżeli tylko lubicie ser feta, na pewno Wam będą smakowały. Ja już nie wytrzymałam, oczywiście jeszcze są ciepłe, ja już muszę zjeść. Żegnam się z Wami i do zobaczenia. Zapraszam na następne filmiki. Pa! O, tak wyglądają z bliska. <laughs> Piękne są i fajnie smakują, bardzo dobre.
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.